No hello, tutaj Purpos są ze mną.
Jo, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, Dzingis z tej strony.
I jest z nimi Lajter.
Lajter.
Lighter.
Lighter.
O, cholera jasna. Zapomnia... Jest z wami też Lajter, siemanko. Przyzwyczaiłem się do Skype'a, cholera.
<laughs> Push to talk!
No i, i no.
Yy, I witamy w Hurtworldzie.
Tak.
Yy, Hurtworldzie. Jak zwał, tak zwał. Generalnie to tak. Yy, przedstawiamy sytuację yy, aktualną. Yy, aktualna sytuacja wygląda tak, że mamy swój serwerek, yy, gdzie no, miejmy nadzieję nikt nam nie będzie przeszkadzał. I, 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 I będziemy mogli sobie spokojnie grać. Tutaj będziemy zapraszać kolejne osoby, naszych znajomych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj niestety nie ma z nami e, Verteza, ponieważ był troszkę zajęty i niemo, nie, niemożliwym było, żeby z, nas, z nami tutaj dzisiaj nagrywał. Ale damy
No właśnie.
Także tak.
sobie radę i bez niego, nie?
Chyba tak.
No damy sobie radę, damy. Ja już tutaj grałem w nocy, jak ten serwerek uruchamiałem, także troszeczkę rzeczy już tutaj mam. Tak jak zresztą widzicie, już sobie biegam i teraz y, zapraszam chłopaków, żeby tutaj do mnie dotarli, bo to jest naprawdę ciekawa miejscowa. Bardzo fajny resp tych rzeczy różnych dziwnych, drewna, żelaza, węgla i innych bardzo potrzebnych na początku ma materiałów. No tak jak wam mówiłem, ja jestem pomiędzy jednymi a drugimi kontenerami, biegnąc drogą w lewo czy też w prawo, do, biegnę do kontenerów. A, słuchajcie, właśnie.
Mhm.
Mm. Widziałeś, Kacper, jak będziesz biegł drogą, taka będzie wielka kopuła. Yy, kojarzysz po prostu kopułę, myśmy ją na którymś odcinku widzieli, taką jakby obserwatorium takie, nie?
Tak. Tak jest.
No, to jak będziesz biegł drogą, to obserwatorium musisz mieć po swojej prawej stronie i wtedy na pewno będziesz biegł w moim dobrym kierunku, to tak wam mogę powiedzieć.
To znaczy ja na razie do drogi się próbuję dostać, więc...
What?
No.
Jakie obserwatorium? To widzę same skały.
Jest takie duże obserwatorium na sto procent, Kacperek.
Takie duże obserwatorium.
Duże, duże, duże. A i słuchajcie,
No nie, tylko nie noc, tylko nie noc, tylko nie noc. Dobra, dotarłem do drogi.
no to noc jakoś krótko, krótko trwa. No, uważajcie, żebyście tylko nie zamarzli. No i ten odcinek, gdzie ja jestem, yy, jest tutaj dobra, yy, dobra, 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 co ja chciałem powiedzieć, dobra, no. Dobra pogoda, bo w nocy się nie marznie.
Dobra. No proszę. Yy...
No.
Dobra, to ja biegnę w takim razie. Mam, wiesz, wiesz gdzie ja jestem? Tu gdzie zawsze byliśmy chyba, chociaż nie, dobra, mam drogę, ale nie widzę obserwatorium, więc nie wiem, kurde, w którą stronę tej drogi biec teraz.
Hmm? Yy, dobra, to teraz powiedz mi, będąc na drodze, po której stronie masz księżyc?
Nie widzę księżyca. Chociaż nie, po prawej stronie mam księżyc, jak teraz.
Po prawej stronie, tak?
No.
To musisz mieć...
Widzę kogoś.
To... Ja stoję na...
Stój, stój ktoś, kto jest na drodze.
I, i, it's me, ja skaczę.
Skacza.
Dobra, to widzę, widzę Kacpra.
Nie, no ja widzę kogoś tu biegnie, no kto?
No to... No to chodź do drogi. Ja teraz skaczę w miejscu.
Ja, ja kogoś nie widzę.
No widzę cię, no.
Eee.
Kto to jest?
Dobra, to ja.
A no to to jest jednak Dzingis, a nie
No
Ja też mam po
Kacper.
to cho- chodź do chałupy.
swojej... Ja też mam po swojej... O cholera.
E, czekaj, bo tutaj, tutaj nas ktoś atakuje, jakiś ilonek.
Czekaj, tylko zaraz zabiję, czekaj chwilę.
Też mam po swojej prawej, to, to może ja będę szedł z dłuższej drogi, może znajdę was w końcu.
Dobra, już padł, zbierz go sobie.
Ale ja... Ja marznę.
Zimno, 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 zimno mi, zimno, zimno mi, dobra, mm, to...
Zimno ci, dawaj za mną. Po prawej stronie, Kacper, masz mieć księżyc i biegniesz.
Mam.
I biegniesz, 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 chodź tutaj.
Mm, to tylko nie, co, co, jeżeli on jest, że tak powiem, przed nami, to...
No nie, czekaj.
O, żarło.
No to jakby był przed nami.
To jak, to jak będzie miał pra po prawej księżyc, to będzie się od nas oddalał.
No kurde, no tak. Bierz to żarło i chodź do, do chałupy. Ja tu zacząłem budować, czekaj, bo zaraz sam zgłupieję, gdzie ta chałupa jest. A nie, dobrze, idę, chodź.
No kurde, nie ciekawie mam. Gonią mnie.
Zimno ci, Purpos?
Tak. Chociaż tak trochę powoli stoi w miejscu. Mogę zbierać to, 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 to żarcie.
Tak, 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 tylko jak nasiona ci wyskoczą, to od razu je sadź, nie?
Yy, a jak mam je sadzić?
Normalnie bierzesz je w rękę i, i rzucasz na ziemię.
Macie sobie przy sobie jakiś las taki iglasty?
Las iglasty?
No tu jest bardziej otwarty teren, Kasperek, wiesz?
To ja mam las iglasty, kapa.
Jak to się, jak to się kładzie? Jak to się stawia? Brak uprawnień do budowy. Ja nie wolno mi tu budować.
Ale muszę cię dodać chyba. Chodź się autoryzujesz tu.
Dobra, czekaj.
No tu.
Tylko czy mi wolno?
Nie gdzieś tamtą stronę.
Autoryzuj. Purpos jest. Hmm. Tylko czy...
No bo ja mogę ci cofnąć tą autoryzację, nie? Ale już będziesz mógł chyba, nie?
Dobra.
Hmm. Czekaj, bo ja miałem coś wziąć i, i w sumie chyba nie wziąłem z tej skrzynki.
Ja idę szukać Kacpra, bo generalnie chyba, że da, daj mi jakieś ciuchy.
Jestem przy skałach, o tak wam powiem, bo chyba...
O, czekaj, no to skały, no to skał tutaj jest dużo w naszych okolicach. Yy, mamy cokolwiek, yy, ciuchy jakieś, żebyś mi dał?
Nie, nie, no ciuchów nie mam, ale możesz sobie zrobić, to dam ci, wrzucę ci jeszcze.
Żebym nie zamarzał i lecę po Kacpra, że, żeby...
Yy, masz skóry ci wrzuciłem, nitki masz, także możesz robić.
Mhm, tylko ja tak bardziej...
Co tak bardziej, nie wiem, o co ci chodzi.
No nie do końca yy, wiem, jak to się robi jeszcze.
No to wytwarzanie na stole. A stołu nie ma, czekaj, zaraz go postawię.
Ale spartaczyłem, ja pierdzielę.
Hmm. Co spartaczyłeś znowu?
A co to jest?
Yy, pomyliło mi się...
Masz, grzej się, idź tam.
<laughs>
A słaby sznur? Czy gdzie to słaby sznur to są te, te, te nitki?
Tak. Masz, tam się grzej już, żeby ci nie było zimno, ja jeszcze postawię stół.
Dobra.
Pomyliło mi się stół do wytwarzania z ogniskiem i chyba przez tą umrę.
Masz.
Umrzesz?
Chyba tak.
Mam pięćdziesiąt sekund do zamarznięcia.
To może, to może Dzingis ty leć po niego, a ja tutaj się w tym czasie...
No właśnie nie wiem, w którą stronę będę musiał biec, no ale biegnę już.
Hm. Co, co sobie zrobić?
Yy,
Co, co, co myślisz, że powinienem zrobić na, jako, na początek?
ubierz się nawet te podstawowe ciuchy, nie? To jest bardzo ważne, bo...
Warm jeans. O, to we, wezmę sobie, wytworzę warm jeans. Niewystarczająco materiałów. Jak to kurna... Aha, bo tu...
Basic sobie wytwórz na razie. Ja w Basicu biegam, nie zbierałem jeszcze takich rzeczy tutaj niektórych, bo jeszcze ogarniam. Czekaj, to ja mam teraz... A teraz już nie mam księżyca, zaraz będzie świtało.
Mhm.
Dwie sekundy do przemarznięcia i pewnie... O, i umieram już.
Uma- umarłeś?
Umieram.
No to weź się gdzieś tam z resp.
Ja od razu dla y, Kacpra też zrobię ciuchy może, co?
No zrób tam. Świt się zaczyna robić. Nie wiem, w to.
Bardziej otwarty teren, to mi dużo już pewnie mówiło. Ja poszedłem to...
Kurde, zabrakło skór.
Ja drogą doszedłem do tego. Do la...
Deszcz pada. Muszę się schować, bo zaraz przemoknę całkowicie.
I chyba umrę.
Czemu umrzesz znowu?
Mam śmiertelne przem przemarznięcie.
Yy, dobra, to ja do ciebie lecę jak najszybciej. To jest możliwe. Czekaj, tutaj jest tab.
Ja pobiegłem w lewą stronę.
Ty pobiegłeś w lewą, tak? No to ja...
Tak, tylko czekam pod skałą teraz, żeby...
Dobra, trudno, no przemoknięcie to nic tam chyba się nie stanie z przem- od przemoknięcia.
Będzie ci mokro.
Ważne, żeby jak najszybciej teraz uratować Kacpra.
O, widzę wielkie obserwatorium chyba. To są takie duże skały, tak? Takie...
Nie, taki okrągły budynek strasznie duży.
A no to nie, to widzę coś dużego, ale... Ale, ale umieram na skale.
Z taką jakby... z teleskopem takim, no. Ja pobiegłem w lewo, Purpos.
Dobra, ja biegnę w prawo w takim razie.
Ja, ja już umarłem.
Hmm.
A, już umarłeś.
Znaczy no... Yy, yy, jeszcze jeden... A nie, już myślałem, kogoś zobaczyłem, a to były zwierzaki.
Lighter zginął przez hipotermię.
Umarłem. To, to mi już nie ma na odcinku.
No. No jak?
No to zaraz się obudzisz jeszcze raz.
Wiem. O, zostały mi itemy.
Tak.
Tak, bo...
Ale fajnie.
Te, które robisz, zostają, wiesz? Kurde, deszcz pada, już jest dzień, ale ciemno.
To spoko to jest, e. <clears throat> To już myślałem, że będę kurde musiał zaczynać od początku, męczyć się. A, a tu mówi mi, że zostaje. No to fajnie.
Do drogi, do drogi, Kasper, musisz dobiec.
No i jak dobiegniesz do drogi, to biegnij tą drogą i generalnie ognisko już zobaczysz, bo...
No właśnie biegnę.
No bo się świeci.
Ale zazwyczaj jak biegam, biegam do drogi, to mogę iść albo w lewo, albo w prawo.
No dobrze, ale myśmy się rozbiegli. Jeden z nas pobiegł w prawo, drugi w lewo, więc powinniśmy się spotkać gdzieś.
Ja idę polować w takim razie na ciuchy, żeby... Znaczy na, na skóry, żeby, żeby dla Lightera było.
Na ciuchy.
Dobra. Skórę, trzy sztuki mam.
Ja rozglądam ten sam obserwatorium, a nic takiego nie widzę, kurde.
Znaczy ja nie wiem, czy ty znalazłeś to obserwatorium. Znaczy ja generalnie tu, tutaj z, z pozycji domu nie widzę tego obserwatorium.
Pewno nie.
No ale ono jest y, wcześniej właśnie, dlatego ja, ja już tutaj trochę zwiedziłem tego terenu i wiem, gdzie ono jest, nie?
<laughs>
Ja akurat biegnę w jego stronę tego obserwatorium.
Znaczy mm, ja na razie zostałem w domu, nie?
Mhm.
Wiem, czy trzeba trzecią osobę, czy się dało, czy się nie dało.
Właśnie.
F dwa.
F dwa?
Mhm.
Okej. Nie wiem czemu takie gra zawsze mi się lepiej z drugiej osoby gra.
A mi akurat z pierwszej.
Okej, mam drogę.
Masz drogę?
Mam drogę. I ona jest bardziej prosta, więc... No.
No to wybierz, w którą stronę chcesz biec.
E...
No ja już jestem przy jednych tych dziwnych...
Czekaj, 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 kogoś chyba widziałem. Nie, jednak nie.
Mogę iść w lewo bardziej skały i w prawo bardziej skały. Ło, ja cię, ale mam wybór.
Biegnij drogą. No musisz na któregoś z nas trafić w końcu.
Okej. Aha, czyli ja się zrobiłem w ogóle po drugiej stronie tego miejsca, gdzie się wcześniej zrespiłem, to pójdę w lewo.
Jeszcze kurde gnoja. Giń!
O, kogoś widzę! Kogoś widzę, kogoś widzę.
Podskakuję.
Tak, to ty jesteś, Purpos.
Gdzie ty jesteś?
W drodze. Na drodze.
Dobra. O nie, no padłem!
No dobra.
Zginąłeś przez bor.
O Boże, bo mnie aż dwa zaatakowały, ale ja się tam już odrodzę przy tym.
Cześć.
Tam tylko materiały straciłem.
Ale jesteś dzikus.
Rzeczy nie tracę. O, ja już jestem tu.
Łap.
No to dobra.
<laughs> Jesteś podobny dzikus.
I łap.
No to już jesteśmy tu.
To tyle, co ci mogę na razie dać. Jeszcze spodnie chcę ci zrobić, tylko że na spodnie jest potrzebne trochę.
Mam Nike.
Dobra, to wy już tutaj jesteście. Ja idę zbierać drewno, żeby dalej budować fundamenty.
A ja skóry.
Yy, tam trochę żarcia może, może być. O, już widzę, że już ktoś tam kogoś tłucze.
Mm, surowy steak.
<coughs> Przepraszam.
O, o, cześć dzingis.
Cześć.
Faj.
Ej, widzicie, widzicie co ona robi?
Tak, no bounsuje głową, no co no.
Dzingis, zobacz tutaj.
No wiem, to zwierzę jak zabite, tak? O tym mówisz?
<laughs>
Nc, nc. Cialala. Nc, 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 nc. Już nie ma.
Dobra, czekaj, bo ja poluję na zwierzaki. Ty też, lajter, staraj się polować na zwierzaki, bo skóry nam są potrzebne. Potrzebne nam jeszcze siedemnaście skór, żeby ci zrobić spodnie.
Staram się, ale kurde, ciężko jest tutaj próbować.
Ja pójdę do tego tam, gdzie zginąłem, może po mnie skrzynki leżą. To zbiorę itemy.
Z drugiej stronie jest dużo zwierzaków.
Po drugiej stronie.
Tak, tak.
Ja sobie też stworzę po...
Po tej, po tej stronie też jest ich sporo. A najwięcej właśnie przy tych kontenerach ich jest, tylko kurde, no ciężko, teraz trzy mnie zaatakowały i nie szło, nie szło przeżyć.
No, nie dało rady.
Nie. Dwóch zabi- dwa zabiłem, trzeci mnie no
Dobił.
Chyba.
dobił dokładnie.
O, widzę jelonka, dobra. Te jelonki są spoko, bo jelonki nie uciekają, tylko atakują.
Ale mogą też cię zabić, o tyle źle.
Ale no nie są aż tak silne znowu, żeby cię zabiły.
Dobra, idę szukać swoich itemów.
Z, czy ty, z czego ty jej bijesz?
Jest włóczni. Mam już, mam już pięć skór, potrzebne jeszcze piętnaście.
Okej.
siedem.
Kolejną rzeczą, którą chcielibyśmy się dowiedzieć, to ja bym się chciał dowiedzieć, jak można skonfigurować ten serwer. Czy jest taka w ogóle ewentualność, możliwość,
No nie ma, tego już ci mówiłem.
tudzież opcja.
Na, na razie... Na razie jedyne możliwości to są wpisywanie komend w konsoli, tak jak ci tam znalazłem. Ale żadnych na razie jeszcze...
O, trzy skóry mam.
To ja mam dziesięć, to mamy trzynaście już razem.
No i właśnie tu padłem. I to już zbieramy rzeczy. O, fajnie. Zbieram to, co...
No to a ten co, Robocop?
Taki Robocop.
Ten... No bo taki był, no koleś, no ten, mocny. E, dobra, mam czternaście skór, ile ty masz?
Trzy.
No to potrzebne nam jeszcze trzy. I robimy dla ciebie dżinsy.
Ubranko. Podstawowe.
Yy, kup mi dżinsy, to...
Tak. Ja wolę Jorka. <laughs>
<laughs> Jak się zmieni tryb?
Nie no, śmiejemy się.
O, tak się zmieniało tryb właśnie. Do, do rzucania.
No uciekają strasznie szybko te króliki, nie radę ich wrócić.
Nie, króliki, no najlepiej z łuku, nie?
No właśnie.
Do zrobienia łuku potrzeba wam pięćdziesiąt drewna. Dużo trochę uważam.
I, i tylko tyle?
I no i nitki.
No to ja mam nitki, znaczy od ciebie zebrane.
To za dużo, nie mogę tego wziąć?
I dwadzieścia cztery drewna, ale myślę, że można byłoby łuk dać Lighterowi jako naczelnemu killerowi.
A. Nawet mnie nie drzaźni.
Nie to.
No ja biegam z łukiem. I robię tutaj sobie... A, zrobimy to tak, żeby to zabrać.
A plecak, powiedz mi, mocno powiększa ten?
Weźmiemy... O jeden rząd w dół. Ten pod...
O jeden rządek?
Tak, w dół.
Ale lipa.
Do pięć to to więcej, no.
Dobra.
No to szału to nie robi chyba, co?
Szału nie robi, ale na początek jest ok, wiesz?
Lepiej, lepiej tyle.
Lepiej tyle mieć niż nie mieć.
Tylko że drogi jest w wytworzeniu ten plecak, z tego co widziałem. O, mam, dobra, mam jelonka.
No ja zrobiłem sobie. Dobra.
Mam jelonka i mam zablokowanego królika, więc mam nadzieję, że...
No ty świnio jedna, ty!
Dobra, mam skór... Nie, kurde, jednej skóry nam brakuje. Jednej sztuki.
Zdychaj! Durny prosiaku, ty!
Już nie lubię prosiaków.
Nie lubię prosiaków, jak jasna cholera, jak spotkam, natrzaskam po ryju.
Znaczy lubię, lubię schabowe. Lubię za to schabowe.
No nie, no przecież trafiłem, no. To jest bullshit.
Kogo?
No królika, no.
Królik.
God moda miał włączonego.
Własność prywatna.
Godmod?
O, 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 odblokował się jeden.
No widzę właśnie go też.
O ty.
Daj. No i się
Jak,
O, odblokował się.
odblokował, no co wredny.
kurde, chciałem go takiego headshota mu wywalić, a on się ruszył mnie normalnie.
No bezczelny.
No?
Bezczelny typ.
Świnia. Znaczy nie świnia, jeleń. No i tak go zabiłem. O, jeszcze sobie łbem kręci.
Nie, jak, jak to, jak to...
Niemożliwe! Niemożliwe, żeby dzingis zabił. Nie no, tak o sobie robił. Uh, uh.
Jak to Vertez powiedział? Bażant?
Bażant? Bażanto mori. Dobra, biegnę, do, biegnę, wracam do chałupy.
Ja pierdzielę, przecież to jest niemożliwe podejść do tego pierdzielnego
Do czego?
Królika.
królika.
No, on ucieka tak
O, są
Nie, no.
od razu.
jelonki. Dobra, są dwa jelenie na, na horyzoncie.
Dobra, z...
Ale tutaj są spadki F P S-ów. Niby wszystko tutaj ładnie, płynnie chodzi i nagle taki jebudut.
Ja nie odczuwam.
Dobra, ja muszę zabić tego królika w końcu, jednego chociażby.
Naprawdę, u mnie jakoś tak okej, to wszystko działa.
No taki jest.
No. Ja się poddaję.
Znaczy poddaję się czego? Nie będziesz zabijał królików?
Dobra, mam.
Nie, poddaję się, tak, nie da rady.
Mam skóry. E, to chodź do domu.
Ja mam trochę skór tak samo.
Nie wiem, gdzie jest dom. Ale widzę ciebie chyba.
Nie wiesz, gdzie jest dom? No to... A widzisz mnie?
Chyba tak. Ktoś rozwalał jakąś skałę.
Nie, no ja rozwalam.
Znowu skóra i ścięgno zwierzęce.
Dobra, mam, mam, mam wszystko. Chodź, to chodź do drogi.
Skocz. Dobra, widzę cię.
Też was widzę.
No to chodź, chodź za mną, lajterze. Już ci robią spodenki. Chyba że chcesz, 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 chcesz sam zrobić se.
Chcesz se uszyć sam?
No zrobisz. Nie, nie.
I zaśpiewać sobie? Kręć się, kręć wrzęciono?
Hmm. Tak jest.
Muszę sobie zrobić, kurde. Po siedem minut jaki bym zdechł z głodu.
Mm. No jak to ja głodny jestem? Nieprawda. Tego ta gra nie przewiduje, żebym ja był teraz głodny.
A może maskę gazową chcesz?
Nie, podziękuję. Na chwilę obecną nie mi chyba potrzebna.
Yy, niewystarczająco materiału.
Zjemy sobie.
Dobra, wytwórz. Dobra, je, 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 je.
Ja jeszcze nie mam czapki i rękawiczek po prostu. Nie wiem, kiedy będzie można je robić.
Dobra, czy masz?
Nie mam zielonego pojęcia.
Yy, łapaj.
Złapałem. Ciepłe dżinsy.
Jeansy. Plecak z napromieniowanego wora.
A, yy, Kacper, dodałeś się do tego totemu tam? Autoryzowałeś się tam?
Y, jak to zrobić?
No podchodzisz do niego.
No po prostu na niego klikasz i się autoryzujesz.
I to będzie punkt yy, nawet...
Ust ustaw odrodzenie, tak?
Czy, czy jak?
Autoryzuj tam będzie.
Bo mam...
Autoryzuj się.
Aha, dobra, autoryzuj i, i, i ustaw punkt... A nie, dobra, a to tyle, dobra.
<laughs>
No.
To, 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 to ustawiłem.
To jest właśnie dobre, że tu się będziemy już odradzać w tym miejscu, nie?
To cool.
Dobra.
Cool stuff.
Mi się wydaje, że dobre chyba miejscówkę na, na chałupkę wybrałem.
Ale gorąco, ale przegrzanie dostałem, ja pierdzielę.
No nie, nie, nie zgorsza.
No nie podchodź do tego rusztu.
Dobra. Kosteczki gdzie wsadzamy?
No na razie.
Ja mam... Jak ja mam craftować, jak mam do niego nie podejść? Nie podchodzić, znaczy.
No to podejdź, włącz i zgaś ten ogień. Tam jest przycisk, żeby zgasić.
A tu masz, tu masz, y, tu masz w ogóle ten, yy, no, żarełko.
A, a jakoś to, jak mam to postawić znowu?
Jak ci wypadnie
Co masz posa...
No.
yy, z tego nasiona, to trzymając nasienie w, nasiono w ręku, yy, pojawi ci się na ziemi takie zielone miejsce. Wiesz?
Okej. Mam już.
Że możesz to zrobić. Dobra.
Ja sobie porządnego kotletasa wtrążoliłem.
No ja już też wróciłem do chałupki. Będę ją rozbudowywał. Troszeczkę.
No dobra.
Bo nam tutaj brakuje parę, parę rzeczy. Coś tam się piecze?
Tak, wsadziłem, wsadziłem kotleta, jak ktoś potrzebuje.
Tak.
Mam jeszcze jednego kotleta.
No ja potrze potrzebuję.
To masz, weź sobie go, następnego upiecz. Tu lajter, tu, tu, tu jestem. Tu sobie upiecz kolejnego.
Łatwo powiedzieć, jak tak gorąco.
<laughs> No jest, jest, jest moc.
Uciekam stąd.
No jest moc tego, jest, jest.
A ja mam, powiem wam, że pierwszy raz nie mam kompletnie głodu.
Robię grilla, kurde.
Mam totalnie, totalnego fulla. Purpos daje fulla. Ochrona przed ciepłem mam zero, ochrona przed zimem siedemnaście, ochrona przed stworzeniami siedem.
No to dobrze.
Daję radę. Trzeba będzie zacząć kopać jakieś dziwne materiały.
No dobra, to ja trochę... Mm. No tak, tylko że najgorsze jest to, że jeszcze nie wiem, gdzie je znaleźć. Niektóre rzeczy, wiesz.
No to trzeba by zacząć szukać. Ale może to już w następnym odcinku, co?
No.
Czekaj, daj mi dobudować tylko podłogę, no.
Dobra.
Rozgaście ten ognisko, bo kurde, zaraz tu się spalimy wszyscy.
No to, no to jest gaś.
Dobra. To jest tak zbudowane, nie? O. Znaczy to jeszcze nie do końca, no ale już początek zalążek jest, nie?
No to pięknie.
Najśmieszniejsze jest to, że musimy i tak stawiać fundamenty pod spodem, żeby używać później tych e, takich platform, na które można podłogę ułożyć. Takie dziwne trochę, no ale tak jest, no trudno.
Czym się różni drewniany łuk od łuku my- myśliwskiego?
No pewnie myśliwski jest mocniejszy.
Nie wiem, może ma jakiś lepszy.
Zasięg pewnie lepszy i tak dalej.
A, kolejną rzeczą, to jeszcze tutaj powiem na tym odcinku. Wiecie, że można jeść to zepsute y, żarcie, nie?
Mhm.
I ono y, głód y, niweluje kosztem dwudziestu punktów życia, także się opłaca też.
No to fajowo.
Mu się później odrodzi też. Dobra, dobra.
Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i trzymajcie się do następnego odcinka.
I lajter, no.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Na razie.
I trzymajcie się właśnie do kolejnego spotkania z Hurtworld.
Cześć!
Na razie.
Yo!